Niby prosta rzecz, a ciekawy jestem, ilu z Was prawidłowo mierzy ciśnienie tętnicze. Jak wiadomo, nie ma prawidłowych wniosków, jeśli nie ma rzeczowych pomiarów. Wielokrotnie sytuację pacjent opisuje tak. Przechodziłem obok ciśnieniomierza, pomyślałem, że sobie zmierzę ciśnienie i wyskoczyło podwyższone. I co teraz? Realnie mamy pomiar, który nie ma wiele wspólnego z ciśnieniem spoczynkowym. U każdego człowieka w stresie czy w wysiłku ciśnienie będzie zwykle się podnosić. By zmierzyć ciśnienie prawidłowo, trzeba to zaplanować. Po kolei, 30 minut przed pomiarem nie powinno się jeść posiłków ani pić napojów zawierających kofeinę czy jej pochodne. Powinniście się wstrzymać od produktów zawierających tytoń. Nie powinno się wykonywać ćwiczeń fizycznych do 30 minut przed pomiarem ciśnienia. Pęcherz moczowy opróżniony, inne potrzeby fizjologiczne również załatwione. Jeśli ktoś zażywa leki na nadciśnienie, to ciśnienie mierzymy przed zażyciem leków. Ważna jest pozycja. Nogi podparte równo na podłodze, bez krzyżowania, zakładania nogi na nogę, bez zawijania nóg pod krzesło. Plecy oparte na oparciu, ręce podparte na blacie, by uniknąć napinania mięśni. Mankiet powinien być umieszczony na ramieniu na wysokości serca. Nie zakładajcie mankietu ciśnieniomierza tutaj na zgięcie łokciowe. Powinniście, jeśli już mamy dobry ciśnieniomierz i prawidłowo założony mankiet, możemy zacząć pomiar od 3-5 minut spokojnego siedzenia. Nie rozmawiamy, nie słuchamy radia, nie oglądamy telewizji. Po tym czasie odpoczynku wykonujemy pierwszy pomiar. Jeśli już mamy wynik, zapisujemy go i nie ruszamy mankietu ciśnieniomierza. Siedzimy kolejne 1-2 minuty i powtarzamy pomiar. Nie zdziwcie się, że mogą się one różnić. Bardzo często właśnie ten drugi pomiar jest niższy. Ani myśmy się przez tą minutę nie zmienili aż tak, ani potencjalne leki inaczej nie działają. Jest to efekt ustąpienia wpływu emocji na ciśnienie tętnicze. Jeśli ciśnienie jest niższe, możemy w ten sam sposób powtórzyć pomiar trzeci raz z rzędu. Przy pierwszym wysokim pomiarze pomijamy go, a zapisujemy średnią z dwóch ostatnich pomiarów.